Cześć, z tej strony Qucyk. Dzisiaj mam dla Was prezentację noża Schrade S C H dwieście siedem. I tą prezentację oglądacie dzięki uprzejmości Noże Świata. No i standardowo, jak zwykle, zaczniemy od paru numerków. Długość całkowita noża to jakieś dwadzieścia centymetrów. W samej głowni mamy jakieś osiem i pół centymetra. Długość zamkniętego noża to jakieś jedenaście centymetrów. E, jeszcze grubość. Grubość noża nie wliczając klipsa to mniej więcej jeden i trzy dziesiąte centymetra. Tak plus minus. Ym, jeszcze grubość głowni to około trzech milimetrów przy samym początku. No i waga tego noża to sto czterdzieści gramów. No i oczywiście porównanko do paru innych noży. Ontario Rat jeden, Schrade S C H pięćset trzy, Sanremu siedemset dziesięć, może trochę to obniżę, Sanremu siedemset dziesięć, Schrade S C H dwieście, y, przepraszam, zero zero dwa, no i Victorinox Spartan dziewięćdziesiąt jeden milimetrów. No i zgaszę Wam lampę, żebyście widzieli. Także średnich rozmiarów nożyk, w miarę odpowiedni gabarytowo do noszenia na co dzień. Przejdźmy sobie teraz do głowni. Głownia wykonana ze stali osiem C R trzynaście M O V. Na temat pokrycia się nie wypowiadam, bo jest to prezentacja, w związku z czym noża nie używałem. Mamy tutaj szlif wklęsły. Kształt to taki, no, dosyć klasyczny drop point. Z przodu mamy napis Schrade, z drugiej strony wybity, mm, wy-, wybity numer modelu, znaczy w sumie nazwa kodowa, czyli S C H dwieście siedem. Głownię możemy otworzyć za pomocą dwustronnego kołka. Jestem dosyć pozytywnie zaskoczony, bo bardzo ś-, przyjemnie śmiga ten nożyk. Nie ma tutaj większego, nie ma, nie mam tutaj większych zastrzeżeń. Naprawdę tutaj akurat nie ma się do czego przyczepić. Jak już wspominałem, grubość głowni to trzy milimetry. Dalej mamy rękojeść. Rękojeść jest wykonana z aluminium. Tutaj mamy taką wstawkę z tworzywa z taką dosyć ciekawą teksturką. Z drugiej strony ta tekstura jest kompletnie inna. <laughs> Wygląda to, znaczy, nie no, w sumie trochę wygląda, jakby złożyli dwa noże w jeden, ale szczerze No jest dosyć oryginalny przez to. Mamy tutaj śruby typu Torx, pivot możemy spokojnie dokręcić. Tutaj mamy nacięcia, które mają poprawić nam chwyt. Na głowni samej nie mamy, nie mamy jakichś nacięć, jest, nacięć. Jest tylko taka bardzo delikatna rampa. Większość, no, działa to w miarę ok, no, raczej nie będziemy jakoś szaleć tym nożykiem. Mamy tutaj również otwór na linkę. Linersy są pełne, żadnych wycięć. Blokada to liner lock, też dosyć cienki. Do niego mam drobne zastrzeżenie, bo jeżeli mocniej się machnie głownią, to on się delikatnie przylepia. Nie zawsze, ale zdarza mu się. Oczywiście to się z czasem wyrobi i już nie będzie tego problemu. Kolejna sprawa to ergonomia i właśnie też ten liner tutaj, on dosyć mocno wystaje. I jeżeli chwycimy nóż w ten sposób, to nie czuć go. Z kolei jeżeli chwycimy, y, opierając kciuk na tej drobnej rampce, no to y, trochę ten liners jest odczuwalny na palcu. Jak widzicie, tutaj mi się odcisnęły nacięcia na linersie. Także no, troszeczkę tutaj delikatny minus. Z drugiej strony mamy klips, nieprzekręcalny w żaden sposób. Jest to pozycja tip down dla praworęcznych. Co jest fajne, to nożyk bardzo nisko siedzi w kieszeni, praktycznie całkowicie znika. Sprężystość jest odpowiednia, więc nie ma problemu z wyciąganiem i wkładaniem. Ta tekstura też nie będzie przeszkadzać, bo ona jest dosyć gładka, nie, nie zbytnio agresywna, więc portek na pewno nam nie zedrze. Także podsumowując, myślę, że to jest bardzo ciekawy nożyk do noszenia na co dzień. Kosztuje, uwaga, czterdzieści złotych, także, przepraszam, nie czterdzieści, pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć dokładnie, jak ostatnio patrzyłem. I no, raczej portfela Wam zbytnio nie obciąży, a jeżeli szukacie jakiegoś nożyka do noszenia na co dzień, nie wymagacie od niego zbyt dużo, no to na pewno spisze się w tej roli. Także to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam Was do komentarzy, do ocen na Facebooka, na Instagrama. No i cześć.